Takie jak ona nie lubią odrzucenia. Dzwoń do niej. Przy całej jej rodzinie, krewnych, kolegach z pracy i jej kochasiu, wykrzyczę jej prosto w twarz. Mam cię gdzieś. Hej, Ginny, nie ufasz mi? Jan, co ci mówiłem? Że masz wiatr i będziesz pierdzieć. To nie Kac Vegas, jak wdepnęliśmy w to gówno. Posłuchaj, zasrańcu, jeśli to spieprzysz, cofnę się w czasie o 26 lat i zadbam o gumkę. Dlaczego papie opadają wąsy? Tak wyglądały na zdjęciu. Miał zły humor, ale gdyby tu był, tryskałby radością. Zmień to. Chcę słyszeć w tle werble. Muszę je czuć. Jesteś zdołowany, bo przyłapałeś wsze... Wybacz. Wajszeli, z kimś innym. Nie z kimś. Na kimś. Co? Będziesz moją dziewczyną i pojedziesz ze mną na wesele mojej byłej? Ma być zazdrosna, ale bez całowania. Nie pocałowałem nawet swojej dziewczyny. Nie. Gdzie Mira? Gdzie Paro? Gdzie towar? Kane, weź butelkę i się wychyl. Mam was gdzieś. To dla pana młodego. Ukradł mi dziewczynę i jeszcze żałuje kielonka? Skop mu tyłek. Nie wiesz, jak się kopie? Pokażę ci.